Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie? Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł: któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. Dosłownie na chwilę usiądźcie, bo zasadniczo homilię do tej Ewangelii powiedzieliśmy sobie już w grupkach i mamy nadzieję, że Pan ją do nas mówił przez siebie nawzajem. Tylko jeszcze raz może chciałbym dotknąć dosłownie kilku, trzech chyba punktów tej Ewangelii. Jezus w szabat, nie w dzień świąteczny, idzie na posiłek, na obiad pewnie do domu jednego z faryzeuszów. To znaczy, że między nim a tymi faryzeuszami nie było aż tak źle jeszcze. Jeśli jakiś faryzeusz był w stanie go zaprosić na niedzielny, no w tym wypadku sobotni obiad. O tym faryzeuszu też bardzo dobrze świadczy to, że ten chory dał radę tam wejść. To jest coś, co mnie od rana męczy w tej Ewangelii i zdumiewa. Zaprosił go na obiad, no nie jedzą tego obiadu w przedpokoju przecież, nie? Nie jedzą go w bramie. Jakim człowiekiem był ten gospodarz, ten faryzeusz, że chory mógł wejść sobie do niego do domu od tak. No wszyscy mówimy, że potrzebujemy bardziej otwartego kościoła, że w ogóle potrzebujemy być na siebie nawzajem bardziej otwarci jako społeczeństwo, w naszych rodzinach, w naszych miejscach pracy, patataj, wspólnotach i tak dalej. Nie? Wszyscy tę otwartość mamy ciągle na ustach i na sztandarach. A ja z kimś, z kim mi nie po drodze mogę usiąść przy stole? Byłbym w stanie zaprosić, dałbym się zaprosić. Ja jestem człowiekiem, u którego można spotkać Jezusa. Można do mnie przyjść nie ze względu na mnie, ale ze względu na Jezusa, o którym inni wiedzą, że można Go u mnie spotkać. No i te pytanie, na które nie zdołali Mu odpowiedzieć. No bo i co mieli odpowiedzieć? No odpowiedź na to pytanie jest oczywista przecież. Ci dziecko wpadnie do studni, ktoś, kogo kochasz, ci wpadnie do studni, to nie powiesz, poczekaj do poniedziałku.
Święty Paweł w pierwszym czytaniu mówi o takim dziecku, które wpadło do studni. Dla niego tym dzieckiem jest jego naród. To są jedne z dramatyczniejszych słów Pawła, jakie on zapisał. Wolałbym sam być pod klątwą odłączonym od Chrystusa dla zbawienia braci moich, którzy według ciała są moimi rodakami. Kogo masz takiego? Kogo masz takiego, dla którego odważyłbyś się na takie albo podobne słowa? Kto jest w twoim życiu takim kimś, że jak wleci do studni, to nie będziesz się oglądał na szabat, na obiad, na czyste buty, na nic. Myślę, że to jest też podpowiedź ze strony Pana Jezusa, żebyśmy się przy tych stołach mogli spotkać, żeby ludzie mogli do nas wchodzić. Może kluczem, który te drzwi różne pozamykane, pozatrzaskiwane otwiera, jest doświadczenie wspólne wszystkim, wierzącym i niewierzącym, urodzonym w takiej czy innej kulturze. No właśnie to doświadczenie, że jest ktoś, kogo kochasz, ktoś, za kim wskoczysz do studni. Ktoś, w czyim przypadku nie będziesz czekał na nic. Może to jest klucz do różnych pozamykanych drzwi, który Pan Jezus nam tą Ewangelią podpowiada. Doświadczenie wspólne wszystkim ludziom, przynajmniej w tęsknocie za Nim. A póki co my chorzy na różne nasze wodne i niewodne puchliny, stańmy przed stołem, do którego zawsze nam wolno podejść, przy którym zawsze jesteśmy mile widziani, nawet jeśli zdarzyło nam się postępować jak jego wrogowie, żeby nas dotknął, uzdrowił i odprawił na poszukiwanie innych. Amen.